Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Евангелія від Луки, слава Тобі, Господи! Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим. Та блискучим, і ось два мужі розмовляли з ним були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившись у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро і інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього. Петро сказав Ісусові Наставнику, добре нам тут бути, зробимо три намети один Тобі, один Мойсеєві та один Іллі. Він не знав, що говорить. Коли Він ще говорив, з'явилася Хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як війшли в Хмару, і почувся голос із Хмари, який промовляв: Це син мій, вибраний, Його слухайте. Коли, коли залунав цей голос, Ісус залишився сам, а вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Слово Господнє! I, że się odniw pewne, że my tylko z ocem Michaiłą będziemy te służby, bo pogoda, bo deszcz, my wszyscy z cukru, z cukru, że boimy, się, może przyty do chramu. ale tak przyjemno, że cały czas w Wielka postu nas sponykaje, że dla nas, dla każdego z nas, naprawdę jest taka już możliwość żeby spróbować, coś wejdę, coś nie wejdę, coś żeś... Coś przeżywamy, ale dzisiaj ta ta góra Tawor nam coś, coś takiego unikalnego, chociaż także nam coś pokazuje. Kiedyś brałem udział w takim treningu po naszej sferze caritas kar, spesii, każdy na początku przedstawiał się, kim jest jako chomista, czy jest tam kierownikiem, czy pracownikiem socjalnym. Każe swoje imię, ja karivnik, ja zajmuję się i tak bardzo słiv. Jedna żena mówi: „Ja świetlana, ja szczęśliwą, bo wiруję w Bocha. Ja świetlana, ja szczęśliwą, bo wiруję w Bocha. Każdy z nas jakoś szukaje, jakoś swojego szczęścia i tak dewlają, czy jest takoż na, na, na etapy naszego życia, to... Ten etap młodości, my tak wirujemy, tak bardzo planów, tak bardzo takich ideali w życiu, tak bardzo chcemy się ten świat. później tam nauczania, studia, praca, rodzina, dzieci i później się, że może taki wchody też i taki czas monotonu, też i życia jakoś takiej Taki, taki, taki czas, że wtomnujemy się, niczego nie chceć, może mniej, może nie to, że niczego nie chceć, ale na to mniej, może też i chocić, bo bo obowiązki, bo turboty, bo bo że no, z drugiej strony kto z nas może sobie tak tak naprawdę skazać, że ja szczęśliwą ludzyną Że naprawdę ja mogę skazać, Boże, jak ja tobie dziękuję za, za życie. No, tak w nas w nas w mnie, w nas jest takie narikania bunt cały czas. Tut pahano tam nie wyszło. Tam coś chce co zmienić się zmienić ta władza, ta moja ziemia, co się jakie się no, cały czas coś Coś nie tak, cały czas coś, coś chce się jakoś w inny sposób na to jakoś może też i i się. i I przychodzi czas Wielkiego Postu. Dzisiaj już druga niedziela, już 12 dni za nami Wielkiego Postu I, I ciekawe, dech to z nas znajduje się zaraz. jak, jak, jak dla mnie ten czas wygląda. Papa Franciszki, jaki. Jak w likarni jest tam 30 jakiś dzień jaki cały czas też i maec fizyczne takoś i strażdanie, jakoś też nasza cerkwo w takich takich podijach zaraz że tu nie spokojno tam nie spokojno my zaraz chore przeżywamy i i, i papo jak zawsze na czas wielkiego postu napisał takoś takie takie posłanie, żeby całej cerkwi, тобто każdemu z nas także to, pomagać w przeżywaniu tego czasu I, i Papa, jak jakцей rok jubilejny, rok Nadii, nazwał także swoje posłanie: Preamujmo razem w nadziei". Takie jest nazwanie tego posłania na czas Wielkiego Postu. To posłanie można przeczytać w 5 minut. Ono dużo krótkie, ale dużo silne, takie duchowne. Dużo silna. Papa czas Wielkiego Postu nazywa się O To jest dorocha Czas Wielkiego Postu to jest dorocha. Ja go przeżywam, zatrzymuję się, e, sumuję od razu, od Wid czegoś odkazuję się. Da? i jakieś takie, znajcie, takie, takie osobiste, indywidualne przeżywanie tego Wielkiego Postu. Papa Franciszk nazywa ten czas Wielkiego Postu ale żeby go przeżywać jak? Razem. Razem. O co jest pierwsze słowo, jakie jakie jak jakby drugi pithit hit pokazuje takóż papa, da, przeżywać jego razem, da. I papa Papa zachali taki każe też i przykład, że, że my razem jego przeżywamy, to warto warto swoje oczy, swoje serca i je egzaminem, żeby ten czas Wielkiego Postu był takim czasem dużo plidnym, jest to, żeby zobaczyć ludzkość, jaka żyje blisko mnie, wokół mnie, z którą ja się ale jaka zupiniła się w jakiejś sferze biedności i wejść w jego historię. O, to jest taki pierwszy też egzamin na czas Wielkiego Postu, tak? bo ja myślę, że w podobny sposób, kiedy te, że dzisiaj przychodzimy do tego do, do, do chramu Bożego. No to przede ja mam swój interes przed Bogiem. Ja chcę dzisiaj też coś przeżyć, ale, ale no najbliższe dla siebie chcę przeżyć. No jak ktoś bardziej pobożny, no to za rodzinę tak No to chcę za rodzinę też pomóc, chcę coś dla rodziny też i zrobić. Ale zobaczmy, że jakby moja taka sfera i moja modlitwa zawsze będzie stosować się jakby dla mnie, ewentualnie co dla mnie będzie jakby dobre. A Papa każe razem prymować i przeżywać cały, cały czas i zobaczyć jak egzamin ludyna, jaka jest w potrzebie, jaka jest w biedności, jaki jest może z statusem są WPO i zobaczyć tych, tych, tych ludzi i szukajcie jakby historii i pitrymki dla tej ludyni. Ja myślę, że duże, takie i, i seriozne słowo, i dużo potrzebne także i, i nam w siwod, słowo. To pierwsze jakby zadanie z tego posłania. Drugie, drugie e, słowo, jakie także jest w tym posłaniu, to jest napisane, żeby w ogóle w tej czas Wielkiego Postu nie był czasem jakiejś zupyńki, zadumy cho, Chociaż choć ono sprzyja w jakimś sensie, ale z drugiej strony, jak w tym posłaniu jest napisane, żeby wyjść, żeby zrobić ten szach, żeby zrobić ten ruch, tak? Żeby zachali ze swojego komfortu też i życia zrobić ten, ten taki szach, zrobić ten ruch w tak? No, ja myślę, że każdy z nas jakoś jest jakoś stabilniejszy, ważliwa gwarancja życia, ważliwa. Chcę się w jakimś sensie takoż, żeby, żeby tej tyszy było bilsze, da, żeby nikt mnie nie da, I, i, I zawsze w jakimś sensie znowu jest to takie zadanie, co dla mnie będzie korzystne. I, I znowu inne słowo na tej wielki pismo. Wstawaj, prosypaj się, wychodź z jakiejś właśnie swojej takiej sfery, kimnaty komfortu. Takoż, da? na skilki czas takoż ten wielkoho postu jest ważny i czemu jest ważny? bo jest Bóg w nim, bo jest cały czas też i Bóg z nim. Od cerkwi mówili, że dzisiaj o to słowo po podu przeobrażenia, jest przeobrażenia, Panie, jest proobrażenia jest Jezusa Chrystana, goryt Tavor. I od cerkwi tak zadumowali się, mówili, że Jezus wybrał tylko trzech. Trzech apostolów, trzech swoich najbliższych, najbliższych uczniów, nie wybrał tych uczniów, nie wybrał na to w polu, żeby przed nimi co zrobić, ale wybrał jeszcze trzech uczniów, samych najbliższych. I to może że one, one podczas tych wyobrażeń, podczas tej modlitwy Jezusa Chrystusa, Jezus modlił się, o co też jest słowo, czemu tam Jezus pisze w Perzycie, to żeby modlić się. To, żeby щоб także Boga czas wielkiego postu jest, jest tak czas modlitwy i wiary odnowienia. jest tak to też i momentów możliwości także da jakie Cerkow nam daje to i modlitwa ale także i apostoli dawte w tej ważnej chwileniesze o Jezus chce chce być z Bogiem Jezus chce modlić się one zasypają. one przeżywają takie podzieje, tak jak i każdy z nas da Хто з нас, хто сьогодні теж може сказати, я так багато молюся, я так добре молюся. Да? Наше часто сповіді як виглядають? Мало молюся. Забуваю про молитву. Пропускаю молитву, пропускаю надільню Воскресну службу. Да? Сповідаюся рідко. Да? такий, то то на жаль, такий християнський теж і момент, що да? мало молюся, тому час великого посту. Да? Razem w takim momencie, żeby wstawać, żeby wyjść, i, i papież Trzeci moment powiedział, ja, że nadzieja, tak nadzieja ważna jest, to słowo nadzieja. My mamy dzisiaj nadzieję na Boga. Mam nadzieję, żeby jak najlepiej przeżyć czas, czas w tej świętej Eucharystii, żeby poczuć Boże słowo dla siebie, tak? żeby także zobaczyć i poczuć, że Bóg dla mnie przygotował. Często tak można poczuć słowo, pytają o sobie jak ty doświadczujesz Boga? Kim jest Bóg dla ciebie? Jak ty jego doświadczujesz, Kim jest, kim jest ta twoja obecność zwiry takóż i w hramie? Jak ty doświadczujesz Boga, My często tak mówimy, a święte pismo ni razu nam nie pokazuje, jak ludyna doświadcza Boga. Ale Światowe Pismo każe nam setki, a może i tysiące przykładów, jak Bóg doswiczuje ludynu, jak Bóg doswiczuje ludynu, I takim czynem Bóg doświadczuje także i nas. Da? Tym słowem po powodu praobrażenia, że Bóg chce wzmocnić też naszą wiarę, jak mądry Syracha każe, chociaż chcesz w Boga? Gotuj się na wypróbowania, gotuj się na różne wypróbowania w swoim życiu. Czy ktoś z nas nie doswiczył swojemu życi zaraz nie doswiczujemo riznych tariznych wypróbowań swojemu życi? Czy w tym sim baczy jakieś może prokleacia, nie a może właśnie na Może te rizne, ta różne wypróbowania one na nam pokazują od Może to dziwa właśnie nam takie potrzebne wypróbowania. Ktoś baczy w brafucia z takiej chresnej drogi parafialnej podczas rekolekcji jak, Ludzie, którzy przyszli na do drogę, to tak ciekawo wyglądało, bo każdy z parafian chciał na stych chrest. I każdy po jednej stacji zmieniowali się parafianie, tak? Ale ciekawe, że bardzo ludzi, którzy do Chresta, nie tylko ich obrali, ale z początku ich odciłowali. Obnimając czy co ich ciłowali, Można wierzyć w Bocha, ale można z lubowiu także wierzyć w Bocha, tak? O, o co słowo nas to dzisiaj w taki dobry, konkretny sposób klicze. Bądź gotowy na wypróbowanie, ale w tym wypróbowaniu jest Bóg, jest Jego lubow. Może nie jeden raz my tak czuli y, po powodu świadczenia Ojca Dolindo z Italii, z Neapolu, jak jest Bożej, Boży i nadiemy się, że się choję za życia, tu będziemy jako Bożego, a może święto, ale. Otec do to jest taka ikona, także dla nas, jak Wiram Buddha wychladaty i z kilki budowy wypróbowań w naszym życiu. 19,5 roku Otec do Lindo był w takomu, w, taki, w takomu pokaraniu, że nie mógł publicznie wyprawiać się świętej mesy, nie mógł wyprawiać, nie mógł spowiadać. I tylko dlatego, że chciał w dużo taką y i z wiarą służyć Bogu. Nawet jego rodzice, on po prostu tam koszmar w I sami najbliżsi, nawet rodzice, tak nie wierzyli swojemu święczoniku synowi, że mama poprosiła do kilku egzorcystów, żeby pomolili się nad synem. Święczonik, jaki go nie znał, nigdy go nie zobaczył, ale to, że otec Dolindo. Napisał 33 tomy komentarzy Biblii, a ten świadczennik był biblistą i poczuł, że ma je konkurenta. To tak go zachowywał, takie pisał nawet posłania przeciw temu odcu Dolindo, bo on tak dużo napisał w dobrych momentów, że on czuł jakby konkurenta. Ludzie najbliżsi jak obaczyli na ulicy, kiedy on był w tym pokaraniu, przechodzili na drugą stronę w ulicy, bo bojali się go, bojali się do niego przyznać, a ojciec Dolindo z pełną ufnością często ze słowami, ze słowami, ale cały czas z dowirę do Boga, da. Boże dopomoż mi, da. A wszystkim ludziom, którzy wtedy przychodzili da, do Niego, jaki wierzyli w Jego jako taką da, w czystotę Jego da, kazali: nie zasądzujcie, przebaczajcie. Takimi słowami, da. Dowierzę w Bochowi, ale miał silne wypróbowania. I czas taki, jaki zaraz win, przeżywamy, będzie różny, ma być różny, tak? jakieś różne wypróbowania, ale w tym wszystkim, w centrum tego czasu, w centrum Wielkiego Opostu jest Jezus Chrystus. I do Niego dzisiaj przychodzimy z naszą modlitwą, ale przychodzimy jak, jak ci dzieci z tym prochaniem, żeby On prowadził nas, żeby win nas spasaw i pomagał w naszym życiu. Amen.